Tatianie trudno jest tu przyjeżdżać, ale często to robi. To miejsce pamięci poległych ukraińskich żołnierzy. Wśród nich jest Denis, miłość jej życia, ojciec jej syna.
Це світло, це посмішка, це енергія, це завжди легко і весело.
Był pełen blasku, energii, uśmiechu i radości. Miałam 15 lat, kiedy go poznałam. Teraz mam 35 i nie przestałam go uwielbiać.
Знаєте, я познайомилась з ним, коли мені було 15 років, і зараз мені 35.
Jego zdjęcie na tej ścianie to najgorsze, co kiedykolwiek mi się przytrafiło.
Я коли в Києві, я завжди, практично перше, що я роблю, це я приїжджаю сюди на побачення з ним.
Za każdym razem, gdy jestem w Kijowie, pierwszą rzeczą, jaką robię, jest odwiedzenie go tutaj. Choć Denis zginął na froncie rok temu, żal nie opuścił Tatiany, ale ludzie z jej otoczenia próbują zachęcić ją, by powróciła do normalnego życia.
В суспільстві теж, знаєте, оця думка, рік пройшов, все вже.
Niektórzy mówią, minął już rok, dość żałoby.
Але про себе я скажу, це не пройшов рік.
Dla mnie rok to bardzo mało, to nic. To zarówno wieczność, jak i chwila.
Це ціла вічність і це мить.
Przez długi czas chciałam tylko leżeć w łóżku pod kocem, ale nie da się tego robić wiecznie, więc stworzyłam sobie cele.
І я створила собі оці такі цілі,
Jednym z nich jest mówienie o nim.
мета говорити про нього, розповідати про нього світові.
Tatiana zaczęła opowiadać o Denisie w internecie. Wraz z przyjaciółką Oksaną założyła na Facebooku grupę dla wdów wojennych. Początkowo było to zaledwie 15 kobiet. Teraz grupa liczy ponad 1000 osób. Ile jest rodzin opłakujących poległych żołnierzy? Tego nie wiadomo, ale wszystkie doświadczają tego samego.
Нас єднає біль, біль втрати, втрати коханої людини.
Łączy nas ból po stracie ukochanej osoby, a ta grupa to bezpieczna przestrzeń.
Це простір, в якому затишно.
Dziś niektóre kobiety przenoszą tę bezpieczną przestrzeń z internetu do prawdziwego świata. Przyjechały z całego kraju, aby spotkać się w Kijowie. Większość z nich po raz pierwszy widzi się osobiście.
Давайте зробимо хвилинку мовчання,
Proszę teraz o chwilę ciszy. Przeżyjmy ją z bólem, ale też z wdzięcznością.
але давайте її зробимо, переформатуємо не в біль, а в вдячність.
To, co mamy i kim jesteśmy, zawdzięczamy im. Na tym spotkaniu możemy okazywać nasze uczucia, czego zwykle nie robimy.
Те все, що ми маємо, все, які ми є, завдяки ним.
Możemy płakać, możemy się przytulić. Solidarność i jedność tworzą także przestrzeń dla śmiechu.
Ми маємо вчитися жити далі.
Musimy nauczyć się żyć dalej, a na spotkaniach takich jak to w końcu pojawiają się nowe emocje, oprócz bólu i smutku, z którymi nieustannie żyjemy.
І разом, спільно, на таких зустрічах ми отримуємо нові емоції, емоції якісь окрім болю і горя, в яких ми живемо.
Grupa działająca online, a teraz także w realnym świecie jest ważna dla wielu kobiet. Tak, to spotkanie ma dla mnie ogromne znaczenie.
Таке ціла подія для мене.
Хотілося якось особисто вже побачити, доторкнутися, обійняти, поплакати, посміятись разом.
Chciałam zobaczyć je wszystkie osobiście, dotknąć ich, płakać, śmiać się razem z nimi. Tatiana mówi, że każda śmierć, wszystkie smutki, które przynosi, to musi mieć jakiś sens. Mówi o swoim marzeniu.
Щоб загибель мого коханого чоловіка не була марна.
Żeby śmierć mojego ukochanego nie poszła na marne.
Він пішов боротися за вільну, незалежну Україну.
Walczył o wolną i niepodległą Ukrainę. Musimy być wolnym, niezależnym, samowystarczalnym narodem.
Тож ми маємо бути вільним, незалежним, самодостатнім народом.